Cześć kochani, znajdujemy się właśnie w specjalnym pomieszczeniu u Gabi, która tutaj kryje się za mną. Gabi, jak śledzicie mnie na Snapie, Honka Biedronka, albo na Instagramie Honka Biedronka, dobrze wiecie, że od niecałego roku zajmuję się moimi włosami. I idzie jej to całkiem, całkiem dobrze. Wiele razy zadajecie mi pytania, jak robię włosy, jaki kolor. Dlatego dzisiaj postanowiłam Was zabrać do salonu, żeby pokazać Wam mniej więcej, jak wygląda odświeżanie mojego koloru i jak wygląda finalna stylizacja moich włosów. Krok po kroku będziecie mogli zobaczyć na filmie, także zapraszam do oglądania.
Dobra, Honka, to robimy taki, wiesz, od nasady jak najbardziej naturalny, a te długości i końce ogólnie ci ochłodzę, ale gdzieniegdzie zrobię ci po prostu refleks. I później ten refleks też ochłodzimy, ale to już przy myjce.
Dobra. Dobra, okej, no.
Dobra?
Dobra kochani, Gabi właśnie wyszła, ja jestem przebrana we fryzjerski kubraczek. Nie mam zielonego pojęcia, co nam dzisiaj z tego wyjdzie, ponieważ jest to na maksa spontan. Będziemy robić coś innego niż zazwyczaj. Oprócz standardowego odrostu, który, tak jak Gabi powiedziała, będzie w najbardziej naturalnej formie, będziemy robić refleksy na całej długości. Ja jestem taką osobą, która uwielbia eksperymentować z kolorem włosów, z fryzurami. Na przestrzeni kilku ostatnich lat mogliście widzieć milion moich przeróżnych metamorfoz. Mam na to dużą odwagę. W ogóle nie obawiam się nowych kolorów, zmian, nowych długości włosów. Pamiętacie na pewno, jak z długich włosów w pewnym momencie ścięłam się na chłopaka. I specjalnie czekałam z pokazaniem mojej nowej odsłony na jednym z festiwali muzycznych. Jak dobrze pamiętam, był to festiwal w Sopocie. Nikomu nie mówiłam, że mam króciutkie włosy ścięte na chłopaka, tylko wyszłam na scenę podczas mojego występu i wszyscy byli w szoku i zbierali szczękę z podłogi. Dostałam wtedy po prostu kilka tysięcy komentarzy na temat mojej nowej fryzury. W jakiejś lasce obcięli głowę, żeby na niej robić fryzury. W szoku jestem.
Pewnie teraz wyglądam jak kosmitka, jeszcze za mną jest laska bez tułowia, z samą głową. Ale właśnie mam położony kolor na odrost. Teraz Gabi poczłapała na dół po to, aby przygotować mi farbę na... Farbę? Nie wiem, czy rozjaśniacz? Jakkolwiek, ja jestem totalnym laikiem. Będziemy wykonywać refleksy na całej długości włosów. No jestem bardzo ciekawa efektów. To ty obcięłaś głowę tej laski?
Nie, nie, to nie. <laughs>
Jeszcze jakbyś mi montować potrafiła.
Nie, no już bo powiedziałam, że ci komputer zepsułam.
No, to mi zepsułaś. Na 20 minut zostawiłam moją mamę z osiągami wszystkie wirusy świata, nie?
Naprawdę?
Kurwa, 12 godzin mi się komp skanował!
Nie, nie, ona kłamie.
Naprawdę!
Nie, nie, ona kłamie.
Słuchajcie, poszłam pod prysznic, 20 minut zostawiłam moją mamę przed kompem i skanowanie 12 godzin i jeszcze i tak nie 38 zainfekowanych plików!
O Boże.
Wow. A najlepsze jest to, że mówi, że sobie tylko serial chciała odpalić.
Dobra jest. Teraz nakładamy Olaplex. Olaplex to jest taki produkt, który chroni włosy nam przed uszkodzeniem podczas rozjaśniania, podczas koloryzacji. Teraz nakładamy dwójkę. Dwójka to jest taki no, jakby element, taka maska zakończająca. No i trójka to jest taka odżywka, którą stosujemy w domu, którą Honorata posiada. I oczywiście będzie stosować, tak?
Tak, posiadam ją od ponad roku i ani razu nie nałożyłam.
A, no właśnie, ale ogólnie stosuje się trójkę w domu. <laughs>
Pewnie już dawno straciła ważność.
Teraz myjemy włosy takim fioletowym szamponem, jak widzicie. On niweluje złoty odcień niepożądany na włosach. I potem będziemy robić tonowanie, żeby ogólnie cały kolor był w chłodnym odcieniu, w chłodnej tonacji. Teraz na refleksy, które były podjaśniane, nakładamy chłodniejszy odcień, tak zwany toner.
Przestań mnie ciągnąć, dziewczyno.
Dobra, już.
Ja już jestem po. Tak wygląda efekt finalny naszej 3-godzinnej pracy. Ja jestem bardzo zadowolona, zresztą jak zwykle. Piszcie mi komentarze, jak podoba Wam się finalna stylizacja moich włosów i czy podobał Wam się film tego rodzaju. Ja jestem maniaczką włosową, także z wielką przyjemnością dzielę się z Wami wszystkimi nowostkami na temat włosów, na przykład na Snapchacie, Nikonka Biedronka, także zapraszam Was serdecznie do śledzenia i koniecznie musicie sprawdzać inne cudowne dzieła Gabi, która tutaj stoi, mnie obczaja, jak gadam do kamery jak głupia. Gabi możecie znaleźć jako Gaba Hair na Instagramie. Dam Wam nick na dole w podpisie filmu, także na pewno będziecie mogły śledzić jej fryzjerskie dokonania. A ja się z Wami już żegnam na dzisiaj. Liczę na Wasze komentarze, łapki w górę, subskrypcje i te wszystkie inne YouTube'owe rzeczy i trzymajcie się ciepło. Pa!